Każdy z nas potrzebuje mistrza. Na każdym etapie swojego życia potrzebny jest nam mistrz. To, myślę, nas przyciągnęło. A drugą rzeczą, która, myślę, przeważyła, to to, że identyfikujemy się z projektem, identyfikujemy się z działaniami, dla których podejmowany jest w ogóle ten projekt.
Jak tylko się dowiedziałam, że firma wspiera Projekt Mistrzowie, postanowiłam wziąć w tym udział, no przede wszystkim dlatego, że uważam, że warto pomagać i należy spełniać marzenia. Chciałam, żeby projekt stylistyką nawiązywał troszkę do dziecięcych rysunków. Był taki dość <clears throat> lekki i łatwy w odbiorze, ale jednocześnie bardzo czytelny.
Właśnie dlatego, że warto pomagać. Myślę, że dlatego, że mamy możliwość i mamy też chęci. To jest najważniejsze. Uważam, że nic poza tym tak naprawdę się nie liczy. Jeżeli ktoś ma taką potrzebę wewnętrzną i chce ją realizować, to my jesteśmy firmą, która chce to robić.